Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Luz de Maria de Bonilla, orędzie Matki Bożej, do wszystkich dzieci Bożych, na czasy ostateczne. Umiłowane dzieci, błogosławię was z mojego płomiennego serca miłości do każdego z was. Błogosławię was z mojego łona, w którym schroniłam moje dzieci, aby nie zostały skażone grzechem. Cierpię, tak, za moje dzieci. Widzę, jak zmierzają bez powrotu w kierunku polowania, które Antychryst przeprowadzi przeciwko wszystkim wiernym mojego Syna i moim. Chwila na oczyszczenie jest teraz daną, w miejscach odległych od was. Ale nie myślcie, że ponieważ jest daleko, nie spotkacie się z surowością bezlitosnego Antychrysta. Moi ukochani, człowiek nauki nie jest świadomy tego, co stworzył. Wojna nie oszczędza użycia bardzo niebezpiecznych materiałów wojennych. W obliczu niebezpieczeństwa istoty ludzkie będą szukać schronienia w moim Synu. Brońcie prawdy, ta prawda was wyzwoli. Są to trudne chwile, bez ulgi. Moje dzieci, w obliczu słabego Kościoła jesteście i będziecie prześladowani. Umiłowani, nie wiedza o religii da wam życie wieczne, ale praktyka pracy i działania tak, jak działał i żył mój Syn. Pokusa zawsze będzie was otaczać, tylko siła duchowa pozwoli wam ją pokonać. Odmawianie sobie zachcianek uczyni was silnymi i stanowczymi istotami, istotami wiary, nadziei i miłości. Nic nie przechodzi przez zanieczyszczony kryształ, nawet światło, będąc tym, czym jest, nadal nie może go przeniknąć. W tej chwili przeanalizujcie siebie. Kryształ sumienia moich dzieci jest zaciemniony przez nietolerancję i brak miłości do bliźniego. Jest skażony odrzuceniem waszych braci, które wznosi się z większą decyzją i siłą duchową. Potężne umysły na całym świecie planują losy ludzkości. Pieniądze będą wspomnieniem, przed ekonomicznym upadkiem zostanie ustanowiony jeden rząd. Zachowajcie wiarę w tych chwilach, przyjmijcie mojego Syna w Komunii Świętej i bądźcie nosicielami nadziei. Nie bądźcie uparci, patrzcie wyżej, nie lękajcie się, błogosławieństwo zstępuje z mojego domu dla tych, którzy mnie kochają i walczą za swoich braci.
Dekadencja moralna i duchowa doprowadzi bezbożnych do bezczeszczenia świątyń i prześladowania moich wiernych. Siłą jednej duchowej rodziny przekonajcie się, że oznaki pokoju są tylko dokonaniem przeciwieństw, wrogość między narodami jest znakiem szybkości sporów. Idźcie bez lęku, walka między dobrem a złem toczy się na ziemi, mój syn nie opuszcza swoich wiernych dzieci. Umiłowane dzieci, komunizm zebrał siłę wśród małych krajów, czyniąc je ważnymi strategicznymi miejscami wojny. Kościół przeżyje ucisk, mój syn przyjdzie z mocą, aby oddzielić pszenicę od plew, przed modernizmami, które nie są jego wolą. To jest chwila chwil. Zapraszam was do modlitwy za Kościół mojego syna, będzie on żył chwilami wielkiej prowokacji. Umiłowani, ziemia pęka i żar wulkanów będzie blokadą między krajami. Człowiek bezlitośnie zniszczył swój dom, będzie tego żałował. Moi umiłowani, zła ręka zawładnęła wielką ilością ludzkich stworzeń. Bądźcie zjednoczeni w każdej chwili, nie zapominajcie, że lud mojego syna musi pozostać zjednoczony. Analizujcie siebie, jesteście więźniami technologii, zło skaziło wielką liczbę moich ulubionych dzieci, aby pogrążyć je w swoim łupie. Módlcie się za świętych kapłanów, za wszystkich religijnych mężczyzn i kobiety. To jest chwila maksymalnego wysiłku, aby pokonać pokusę. Mój syn nie jest Bogiem tyranii ani zemsty, ale człowiek powie wszystko, aby usprawiedliwić swoje zaprzeczenie, że to, co otrzyma, jest tylko wynikiem jego złego zachowania i braku miłości do mojego syna. Zło nie zawsze będzie zwyciężać, moje dzieci napełnione Duchem Świętym, będą pokonywać i zwyciężać zło. Ci, którzy uznają, że byli słabi, będą tymi, którzy otrzymają wielkie błogosławieństwo, aroganccy wpadną w ogień. Nie lękajcie się, oczyszczenie jest konieczne, aby każdy był świadectwem miłości mojego syna. Umiłowane dzieci, wewnętrzny pokój moich dzieci jest znakiem, że nie jest daremny, gdy pomagają swoim braciom, modlitwą, świętą Eucharystią, miłosierdziem i wiarą, żyją w woli Bożej. Wszyscy, którzy czynią dobro, żyją z wewnętrznym pokojem. Umiłowane dzieci, te chwile nie są tylko chwilami niepewności, ale dla każdego z was, aby przygotować się na nadchodzące wydarzenia.
Człowiek musi powrócić do prawdy z postanowieniem i z odwagą, by gdy wróg dusz będzie go kusił, odpowiedź była stanowcza, a nie letnia. Prawdziwych dusz jest tak mało, że moje serce jest zdruzgotane odrzuceniem przez tych, którzy nie kochają mojego syna. Jestem matką całej ludzkości, jestem matką i królową woli Bożej. Proszę was, abyście przyjęli moje wezwanie z mądrością i wiarą, ponieważ jesteście częścią ludu, który wierzy. Pozostańcie zjednoczeni, aby każdy z was chętnie chronił swoich braci. W tej chwili jedność jest źródłem błogosławieństwa. Diabeł szerzy podziały, aby uczynić moje dzieci słabymi. Jako ciało mistyczne, każde ludzkie stworzenie musi być na bieżąco z aktualnymi wydarzeniami, aby nie dać się zwieść i nie stać się łatwą ofiarą sideł diabła. W tej chwili spadają na was plagi, które nie mogą być łatwo opanowane, moje dzieci będą umierać. Na całą ludzkość nadchodzą kolejne epidemie. Istnieje bardzo wielka i bardzo silna epidemia, której nie poświęca się wystarczająco dużo uwagi, a która nabrała siły przenikając do umysłów moich dzieci, masoneria. Masoneria deprawuje duszę, oddala was od prawdy mojego syna, pogrąża was w interesie własnym i otworzyła drogę antychrystowi, aby ułatwić mu wejście i przejęcie kościoła mojego syna. Dzieci, rzeczy materialne nie mają wartości w królestwie mojego syna, walczcie o zachowanie swojej duszy, miejcie świadomość, że nie wszystko, co wydaje się dobre, jest dobre. Ludzkość chodzi tyłem do przodu i patrzy na to jak na normalną rzecz. Módlcie się, ważna jest modlitwa, która wynika z głębi duszy. Módlcie się, aby te momenty perwersji się skończyły. Kochajcie świętą Eucharystię, bądźcie posłuszni przykazaniom i badajcie święte pisma, bo kto nie zna ich dokładnie, ten nie kocha. Nie atakujcie się nawzajem jak wilki w owczej skórze, bądźcie braterscy, ignorancja prowadzi moje dzieci do popełniania poważnych błędów, a nawet więcej, ponieważ będąc ignorantami nie są w stanie przyznać się do swoich błędów, więc z ignorancji przechodzą do arogancji, która jest córką diabła. Kościół mojego syna nie zauważa siły sekt, musicie je mocno zwalczać, zanim doprowadzi więcej dusz do przepaści. Moje dzieci są nieświadome objawień moich i mojego syna, hierarchia nie mówi do nich jasno. Gdyby lud mojego syna wiedział o tym wszystkim, co ogłosiliśmy, byłby bardziej ostrożny.
Gdyby moje dzieci znały głębię i powagę mojego słowa w Fatimie, zapobiegłoby to utracie wielkiej liczby dusz. Schizma przyjdzie na moje dzieci z powodu ich ignorancji i zamieszania, przyjdzie na Kościół mojego Syna. Wy, moi umiłowani, walczycie wiedzą, tylko że to nie będzie jasne, jeśli nie będziecie duszami oddanymi Eucharystii, modlitwie, ofierze, miłości, postowi, pobożności i otwartości. Módlcie się, aby kapłani byli modlitewni, o czym zapomnieli. Bądźcie otwarci na działanie Ducha Świętego, otwórzcie się na Słowo Boże. Proście mojego Syna, aby zaszczepił w was swoją niewinność, to, co ludzkość utraciła, a co zostało odebrane młodym. Umiłowane dzieci, moje matczyne serce pozostaje przed wami. Módlmy się razem za stworzenia, które poddały się nakazom diabła. Błogosławię was, przyjdźcie do mnie, ja was prowadzę do mojego Syna. Kochajcie wszystko, co Ojciec stworzył dla was. Moja matczyna miłość idzie z wami, gdziekolwiek pójdziecie.